Pan poseł Piotr Szeliga spotkał się w tej sprawie z klubem, złożył szerokie wyjaśnienia, zaprzeczył wszelkim informacjom na, na ten temat, które się pojawiały w prasie. Ma status człowieka pokrzywdzonego w śledztwie, w którym jest, spotkał się z szantażystami. Szantażyści zostali z jego, z jego zawiadomienia przez policję i prokuraturę zatrzymani, aresztowani, teraz odpowiadają sądownie. W związku z czym Solidarna Polska zrobiła maksimum tego, co można zrobić wobec osoby, y, która ma status pokrzywdzonego w, w śledztwie, czyli zawiesiliśmy go, w związku z czym wszelkie nowe informacje, które dotyczą pana Piotra Szeligi, już nie dotyczą Solidarnej Polski.
Zaglądamy tak.
Chciałam tylko dodać, że pod latarnią jest najciemniej i chciałam dodać o Tomasza Kaczmarka. Jak, jak jest, co jest jego z członkostwem w partii. Bo wytykacie innym błędy, a fajnie byłoby też jeszcze spojrzeć na, na, na siebie i na swoich działaczy.
Nie jest członkiem. Zawiesił, jest, zawiesił się w członkach prawa, prawa członka klubu parlamentarnego.
Porozumienie po tej stronie, dobrze.
Znaczy został zawieszony.
Zaglądamy do poczty.